Cześć kochani, witajcie ponownie. Na początku bardzo chciałam Wam podziękować za Wasze zdjęcia, które wrzuciliście pod filmikiem z choinką. Choinki Wasze wyszły fantastycznie. Mam nadzieję, że się dobrze przy tym bawiliście i spędziliście fajnie czas z najbliższymi. A co będziemy robić dzisiaj? Dzisiaj zrobimy sobie taki oto łapacz snów lub taki mały wianuszek bożonarodzeniowy, który może przyozdobić Wasze okno. Można powiesić sobie na drzwi w pokoju. A co nam będzie dzisiaj potrzebne? Potrzebne nam będzie takie oto kółeczko drewniane, może być z napisem, może być bez napisu. Takie kółeczka uczestnicy Pracowni Działań Twórczych otrzymają od nas w upominku świątecznym. Natomiast jeżeli Wy nie macie takiego kółeczka wyciętego, bo to robi się na specjalne zamówienie, specjalna maszyna wycina w takiej płycie ze sklejki takie fajne właśnie rzeczy, to możecie sobie przygotować takie kółeczko z kartonu. Trzeba poprosić mamę lub tatę o kawałek kartonu. Może być z jakiejś paczki, teraz wszyscy zamawiają świąteczne prezenty, także na pewno znajdzie się taki kawałeczek. Od talerzyka można sobie odrysować kółeczko. Ja sobie tutaj już odrysowałam większe. Odrysowałam sobie większe kółeczko i mniejsze kółeczko, żeby wyszła nam jakby taka ramka. Następnie musimy ten środek sobie wyciąć. Najlepiej to zrobić najpierw, zanim wytnie się całe kółko. Jak to zrobić teraz? Jak wyciąć ten środek? Otóż to najpierw zrobimy sobie tutaj dziurę i potem wycinamy sobie dookoła. Jeżeli sami nie potraficie, poproście też rodziców, rodzeństwo, babcie, ciocie. Na pewno Wam pomogą. To jest troszeczkę trudniejsza sprawa. Jest, oko pani Kasi patrzy. Można wycinać dalej. Teraz wycinamy sobie już ramkę dookoła.
I super. I mamy przygotowane. Tu już wcześniej sobie przygotowałam. Tutaj pokazałam Wam, jak przygotować sobie taki, taki szablon. Yy, na tekturka nie jest, yy, można powiedzieć, ładna, więc warto sobie przygotować ją wcześniej i pomalować na kolor. Może być takie świąteczne kolory na, zielo-, na zielony, na czerwony, na biały. Ja sobie swoje w domu palowa-, pomalowałam takie, yy, takie kółeczka na biało. Fajnie to wygląda później przy, przy różnych kolorach. Pamiętajcie, żeby ten karton był troszkę grubszy, żeby to nie był taki cienki, ponieważ, o widzicie, ja sobie wzięłam troszkę cieńszy i on się troszeczkę mi tutaj zagina. Będziemy później przewiązywać wstążki na tym, więc niech to będzie grubszy karton, żeby takie rzeczy się nie działy. Także mamy coś takiego, natomiast ja dzisiaj będę pokazywać na naszym szablonie z Pracowni Działań Twórczych, twórczych jak zrobić taki łapacz świąteczny. Mamy kółeczko i potrzebujemy wstążki. Tych wstążek potrzebujemy około czternaście kawałków i około siedem kolorów, tak, tak może być. Mogą być też podwójnie, kolory mogą się powtarzać, ale siedem kawałków i z każdego siedem kolorów i z każdego koloru po dwa kawałki. Daje nam to czternaście wstążeczek, które będziemy sobie przewiązywać. Ja tu mam srebrny, zielony, taki w kratkę, świąteczny, czerwony i biały. To takie fajne świąteczne kolory, bardzo fajnie się prezentują. Praca jest bardzo prosta, przyjemna. Zaczynamy sobie od środeczka. Tutaj będziemy najpierw zaczynać i będziemy roz-, rozchodzić się tutaj na boki. Ja sobie zacznę od koloru czerwonego, czyli biorę sobie czerwoną wstążeczkę. Najwygodniej i najprościej jest po prostu przewiązać ją na dwa supełki. Przełożyłam, tak, wstążeczkę i zawiązuję teraz dwa supełki, tak żeby wstążka się trzymała. Jeden już mamy. I na samym początku, tak jak mówiłam, po, po dwa kawałki z każdego koloru. Po dwa kawałki z każdego koloru. Więc obok zaraz zawiązuję drugą czerwoną wstążeczkę.
Przywiązujemy jeden supełek, drugi supełek. I teraz dla kontrastu wezmę sobie białą wstążkę i przewiązujemy. Na razie nie musimy patrzeć na długości, słuchajcie, tego, tych wstążek. Później będziemy sobie przy, przycinać, bo wszystkie wstążeczki im dalej będą krótsze, żeby nam stworzył ładny taki, stworzyły ładny taki łuk. Także na razie robimy wszystko na prosto, a później będziemy bawić się w przycinanie. Dobrze, biorę białą i białą wstążeczkę przywiązuję po jednej stronie i po drugiej. Tutaj może będzie lepiej widać. Tu i tu. Oczywiście nie musicie mieć takich samych kolorów. Możecie wykorzystać takie wstążki, jakie macie w domu. Możecie wykorzystać jakieś sznurki jutowe, sznurki kolorowe. Yy, możecie również yy, później na wykończenie yy, jakieś pomponiki sobie zamontować na, nawlec na nitkę. Yy, I też tutaj sobie dowiązać, ale to już na samym końcu. To bardzo ładnie wygląda też i dodaje takiego uroku. Wcześniej przygotujcie też sobie dosłownie jakieś kawałeczki. O tak. I tak sobie z każdym kolorkiem. Proszę bardzo, jedziemy do końca. Teraz sobie dam zielony. Będzie fajnie wyglądało. A ja sobie takie kawałki tui. Naprawdę niewiele. Cztery takie drobne, cztery takie drobne gałązki. Szyszkę możecie sobie też przygotować, szyszki. I zawiązujemy. Chwilkę to potrwa, ale efekt, gwarantuję, będzie fantastyczny. A propos kolorów, teraz bardzo fajnym, takim modnym kolorem, zupełnie innym, kolorami właściwie. Na święta pojawiły się takie blade, pudrowe róże, miętowe kolory, perłowe i muszę Wam zdradzić, że ja w tym roku właśnie wyjątkowo będę miała taką choinkę. Zawsze miałam czerwoną, z białymi, z takimi naturalnymi dekoracjami.
drewnianymi. A w tym roku postanowiłam, że coś odmienię, coś zrobię innego i będę miała różowe, miętowe, perłowe i srebrne bombki. Jeszcze nie mam przygotowanej choinki, ale myślę, że wyjdzie fajnie. I teraz następny kolor. Przewiązujemy. Mogą być właśnie z jakimiś napisami, wesołych świąt. Pamiętacie, jak Wam w zeszłym tygodniu mówiłam o szafie mamy, także tam trzeba zajrzeć. Ponownie wysyłam do szafy mamy, która na pewno ma <laughs> mnóstwo skarbów. I tak jak pokazywałam, zobaczcie, po kolei jeden kolorek i drugi tutaj po drugiej stronie. Teraz sobie weźmiemy krateczkę. Krateczka po jednej stronie i krateczka po drugiej stronie. I dwa słupki. Zobaczcie, jak to fajnie to wygląda. Dokładnie na tej samej zasadzie robicie sobie na takich swoich krążkach wyciętych z tektury. Pomalowanych wcześniej, żeby sobie wyschło. Można ewentualnie też, to też by był fajny pomysł, jeżeli ktoś nie będzie miał czasu malować, poprzyklejać sobie tutaj wstążkę i na przykład obtoczyć tą wstążkę taką, y, obtoczyć te kółeczko, przepraszam, taką wstążką. Też fajnie to będzie wyglądać. I potem, tak jak tutaj, przywiązywać sobie wstążeczki. Na razie zostawimy. Może srebrna. Albo białe jeszcze. Weźmiemy jeszcze białą.
Jestem ciekawa, czy macie już przygotowane prezenty dla rodziców, bo już właściwie lada dzień są święta. Pamiętajcie, że jak sami nie możecie iść kupić prezentu, możecie coś przygotować. Jeżeli jesteście w sta- sami w stanie przygotować sobie taki łapacz snów, to może być też fajnym prezentem pod choinkę dla rodziców. Nie zawsze to muszą być kupowane prezenty. Można coś samemu przygotować. Takie prezenty często są dla naszych rodziców cenniejsze. I wiążemy następny kolorek. Zobaczcie, całkiem fajnie to już wygląda. Jeszcze gotowe, ale jeszcze tutaj dodam srebrny kolor na koniec i czerwony, żeby wykończyć. Chyba tylko srebrny. Myślę, że to w zupełności wystarczy. Tak na razie mamy, tak na razie to wygląda. Jeden kawałek wstążeczki wykorzystujemy na wieszaczek. Przekładamy tak jak na dole, wiążemy supełek tu na końcu, żeby można było powiesić. I teraz bardzo ważna rzecz. Zobaczcie, tak jak mówiłam, nasz, mój tutaj już przygotowany Łapacz snu. Na środku ma najdłuższe wstążki i one są coraz krótsze. Musimy teraz przyciąć sobie właśnie w taki sposób nasze zawiązane wstążki. To odkładam. A tu sobie będziemy przycinać. Prostujemy sobie. Znajdujemy sobie nasz środek i wyznaczamy sobie jakąś długość. Ta będzie najdłuższa, więc zostawiamy takie. Wszystkie te cztery tutaj kawałki czerwonego przycinamy na jedną długość. Potem kolejne, no to jest teraz bardzo ważne, musimy sobie tego przypilnować. Kolejny kolor przystawiamy tutaj do tego naszego czerwonego i przycinamy ciut krócej. Nie na długość czerwonego, tylko ciut krócej. Jeżeli coś Wam nierówno wyszło, zobaczcie, tak jak, tak jak mi tutaj, że troszeczkę, to tym się nie przejmujemy. Resztę tniemy mniej więcej na tą samą długość. I bierzemy sobie następny kolor, przykładamy. U mnie to zielony. I zobaczcie, dotąd mamy biały, więc nad białym ciut przycinamy sobie zielonym. I następna wstążka. Ciach. I ciach, krótsza od zielonego. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że niezmiernie cieszę się, że prawie wszyscy stawiliście się po ostatnie yy, paczuszki z, z materiałami na choinkę. Bardzo nas to ucieszyło, bardzo miło nam było Was widzieć. Część z Was przyszła z rodzicami, niektórzy sami. Także fajnie można było chwilkę porozmawiać, jak się czujecie i zobaczyć znowu Wasze uśmiechnięte buzie. Bardzo za Wami tęsknimy i mamy taką cichą nadzieję, że już w styczniu będziemy mogli się spotkać. Może nie w takich składach jak, jak do tej pory, ale coś na pewno wykombinujemy. I przycinamy sobie dalej. Zobaczcie, już się tworzy taki łuk.
I ostatnie cięcie, że tak powiem. Srebrna ciach. Druga srebrna ciach. I proszę bardzo. I zobaczcie, jak się ładnie, się osłonię trochę, bo się cały czas zasłaniam. Zobaczcie, jak fajnie teraz się to nam ładnie ułożyło. I słuchajcie, no niewiele pracy już zostało. Tak naprawdę teraz musimy tylko odrobinkę przystroić nasz, nasz łapacz lub nasz wianuszek. I wykorzystamy sobie do tego właśnie te gałązki, szyszki. Jakieś mam tutaj też takie kuleczki złote. Ups, ucieka szyszka. Jakieś drewniane takie dekoracje. Na pewno też coś znajdziecie w swoich biurkach. Oczywiście użyję do tego kleju na gorąco. Przypominam po raz kolejny, że trzeba uważać, bo można się oparzyć. Klej sobie tutaj nałożymy delikatnie na te wstążeczki. Nie tu na dole, tylko tutaj wzdłuż po prostu tych wiązań. Przytniemy sobie gałązkę i przyłożymy. Można cztery kawałki, ja bym tak radziła, żeby cztery kawałeczki tej choinki sobie przygotować. Może być ciut krótsza, ja swoją też zaraz skrócę. I przyklejmy najpierw tą, później znowu troszkę kleju yy, i taką mniejszą gałązkę, żeby to ładnie wyglądało. No to zabieramy się do pracy dalej. Ja swoje przycinam. Raz. No to jest ładna taka. Te już mam. Najpierw sobie przykleję te. Klej na gorąco rozgrzany. Oczywiście. I tak jak mówiłam, tutaj delikatnie tylko kładziemy sobie klej. I przyklejamy jedno. I to jest moja druga. Może będzie tak lepiej widać. To sobie Drugą. I teraz na to nakleimy sobie jeszcze taką, takie mniejsze kawałeczki. Czyli jeszcze skracamy mocniej. Naprawdę nie trzeba tego wiele. Kawałeczki wyjść do ogródka. I teraz można już tu bezpośrednio na choineczkę przyklejamy. Ja przy skleju na gorąco wszędzie są takie wąsy, później wyglądają jak pajęczyna. I drugi. Hmm. Czekamy chwilkę, aż wyschnie. Pozbywamy się tych pajęczyn. O, tak jest. No i teraz ja proponuję na przykład przykleić sobie tu jakieś szyszki. Też dwie. Można. Można sobie też przykleić na kleju na gorąco jakieś takie elementy dekoracyjne, jakieś gwiazdki drewniane, jakieś drewniane choineczki. Ja sobie zrobię szyszki. I też trzymamy szyszkę, nakładamy tu na tak troszkę z boku, nie na sam środek, żeby nam się dobrze przykleiło. Sobie tak odwrócę na razie do mnie, żeby było mi wygodnie. Jedna szyszka, druga szyszka. Mhm. Uważajcie, żeby kleju też za dużo nie było, żeby gdzieś tam nie, nie wyciekał. Ja troszkę poszalałam z klejem, więc muszę tutaj jakąś gałązkę dołożyć, żeby przykryć sobie. I tak, zobaczymy, co tu jeszcze można fajnego. Może taką choineczkę. Ja jeszcze dam takie złote kuleczki brokatowe.
I wszystko zaraz na te wąsy się łapie. A my nie chcemy. Tak, ja chyba jednak skuszę się tutaj na tą choineczkę drewnianą. Fajnie to będzie wyglądać. Też podklejamy odrobiną kleju i za szyszkami przyklejamy. Ale to, co Wy przykleicie sobie tutaj na te gałązki, to tak naprawdę zależy od Was. To, co macie, możecie wykorzystać to, co macie w domu. Możecie nawet sami zrobić jakieś takie gwiazdki białe z kartonu, jeżeli nie macie takich kupionych. Powycinać, narysować, wyciąć. Jak ktoś ma brokat, klej, też można posypać wtedy taki papier biały, posmarować klejem, posypać brokatem i z tego powycinać jakieś fajne gwiazdki, jakieś takie choinki. I też będzie fajnie. Nie musi być, nie trzeba od razu jechać do, do sklepu i, i kupować takich rzeczy, jeżeli nie macie takiej możliwości. I słuchajcie, no mój łapacz snów jest, jest już gotowy. Mam nadzieję, że Wam też udało się przygotować samemu lub z pomocą y, rodzeństwa, dorosłych. Nam tutaj w Goku będą takie dwa wisiały na oknach. Proszę bardzo, tak jak powiedziałam, możecie wykorzystać różne, różne kolory, takie wstążki, jakie macie, nie przejmować się. Jeżeli ktoś nie ma takiego drewnianego kółeczka, tak jak powiedziałam, też przygotować sobie z kartonu. Nie jest to jakoś, nie jest to jakieś trudne. Pomalować sobie albo opleć, opleść wstążką lub jakimś sznurkiem. Słuchajcie, no to na dzisiaj tyle. Bardzo Wam dziękuję za wspólną pracę. Dla uczestników Pracowni Działań Twórczych będą do odbioru paczuszki z takimi łapaczami do zrobienia. Życzę Wam udanej pracy.